No, siemanko! Ja jestem Malina, a to jest znowu Minecraft. E, tak, e, najpierw e, powiem wam, co się stało na moim kanale. E, więc tak, na początku e, e, o Battlefieldzie. E, w Battlefieldzie e, niestety w najbliższym czasie nie będę nagrywał, ponieważ y, była jakaś nowa aktualizacja i, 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 i nie wiem, co się stało, ale nie działa mi po prostu. A tak więc nagrywamy jakieś inne gry. Na początku rozkręcimy się z Minecraftem, a potem pomyślimy o jakichś innych grach. E, tak więc dobra, e, zobaczcie, co zrobiłem znowu. E, tak, e, z- powiedziałem wam, że zrobię. Mm. No to tu, jak się nazywa? I byłem na poszukiwaniach i znalazłem kurki. E, tak. E, zdobyłem trochę mięska, które mam w domu i mi się przepala. O. E, czekajcie, wezmę tutaj, bo jeszcze mam. O tu. E, to przepalę w drugim piecu. I co? Mówiłem wam, że mm, pójdziemy y, do... Pójdziemy do, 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 do jaskini, tak? E, do cave'ów. Więc pójdziemy, tak zrobimy. Dobra. Mm. Tam byłem już, tam... Myślałem, że to się jakoś rozpres... rozpre... Dobra, nie będę tego mówił, bo będę się próbował to mówić przez trzy dni. Próbował wypowiedzieć, ale dobra. E, poszukamy gdzieś tutaj w naszym obsza- obszarze. Tutaj. Gdzieś za tą górą może poszukamy. E, dobra, więc... E, tak myślę, że gdzieś tutaj chyba pod nami są szmaragdy, bo tutaj jest gó- górzyste, górzysty teren nawet. Taki spoczko. E, więc powinny być tutaj emeraldy, ale emeraldy nam nie są do niczego potrzebne. Więc poczekamy trochę aż... O, mięsko tu jest całe już. To jeszcze to i idziemy. To czekajcie. Weźmiemy sobie... Yy, yy, czekajcie, to i to. Czekajcie, trochę sobie dołożymy. Jeszcze z jedno, albo dwa takie. Yy, te pork chopy. Dobra, jeszcze szybko, dawaj. I się będziemy przygotowywać do wyprawy.
Aha. I zrobiłem, zrobiłem takie coś. Na razie to tak wygląda, ale dobra. Yy, zjedzmy. Dobra. Czekajcie sobie trochę dźwięki ściszę, bo są za głośno. A jeszcze są za głośno. O, o. Wszystko dam na trzydzieści, tak gdzieś. Dobra, czyli gdzieś tu. Dobra. I dobra. Dobra, jest spoczko. E, tak więc czekajcie, to, to nam nie będzie potrzebne, to nam będzie, to zostawimy trochę. E, to nie, to nie, to nie, nie, to nie, to też nie, to nie, to też nie, to tak, to tak, to, to tak, to tak, to na pewno to nie, to tak. E, ustawimy sobie tutaj wokół, to się nam nie przyda. Ha, dobra, trzeba przetopić jeszcze to, to żelazo. O, i zrobimy sobie but, budki, budki. <laughs> Dawaj, szybciej się. Szybciej, szybciej. No szybciej! Dawaj, dawaj. Dobra. Spoczko. O. I wam muszę jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Mój jest, pies jest taki wredny, że to jest po prostu masakra. Jak e, u mnie e, siedzi w przedpokoju, to zawsze jest cicho przed nagrywaniem. Jak już zacznę nagrywać. I drzeryca. Boże, mnie to normalnie denerwuje już. Ale co, dobra. Dobra, tak jakoś, tak. To tu, tu damy. Tu i to tu. Aha, y, jeszcze więcej trochę. O tak, dobra. Dobra. Idziemy szukać, e, idziemy szukać jakiejś jaskini. Albo wiecie co? E, zrobimy jakieś e, króciutkie cięcie i jak znajdę, to widzimy się za chwilę.
Dobra, więc y, jestem już z wami. E, znalazłem tutaj za naszą górą. Nie wiem, czy zobaczycie. O, tam jest nasza góra. Obeszłem sobie i akurat było dobra. Więc idziemy. Trzeba uważać, żeby żadnych zombie tutaj nie było. O, już na wejściu żelazo. Dwa, dobra. O, tutaj też. Spoczko. Oj, lak. Oj. Wyjazd. Wejdź! Dobra, pad. Szkieletor. Myślę, że to będzie udany cave. No, piękny, udany. Czekajcie, może gdzieś kopo-, pokopiemy, bo gdzieś tutaj, gdzieś obok nas słyszę te. O, jest coś. Czekajcie, zrobię tutaj wyjście. O, fuck, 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 fuck. Gdzieś tutaj zombie słyszę. Dobra, czekajcie, pójdziemy po to. Zaraz będziemy musieli sobie nowy kilof zrobić, bo ten już mi się kończy. I weźmiemy sobie trochę węgla, żeby jak się nam skończą pochodnie, to będziemy mieli przy sobie węgiel i będziemy można zrobić. Dobra, tego już mi się nie chce brać. jedenaście wystarczy. Powinno przynajmniej. A tutaj widzę, <clears throat> widzę żelazo. <clears throat> Sorry. Okazało się, że jestem trochę chory. I teraz właśnie chciałem y, z wami omówić parę y, rzeczy, które wystąpią na moim kanale. Y, te rzeczy to będą takie, że będzie trochę, znaczy będzie y, malutka przerwa w nagrywaniu, ponieważ ja nie wiem jak wy, ale to jest lapis lazuli, dobra. Nie wiem jak wy, ale ja miałem już y, miałem już y, ferie. Tak, ferie miałem.
Pewnie większość z was też miała, ale ja te, o, ja miałem też. I to jest, yy, nagrywam to w niedzielę, ale nie wiem, czy to dzisiaj wrzucę, powinien, powinienem wrzucić. I dlatego nie jestem pie- pewien, że, czy to, czy będziemy nagrywać tak samo, jak to było teraz, bo e, teraz e, starałem się wrzucać filmiki jak najczęściej, e, z całych sił, e, jak tylko mogę, jak najlepiej, jak najlepsza jakość, żeby była. Wszystko jak najlepiej. Staram się, staram. Ja jestem takim przeciętnym youtuber, youtuberem. Nie wiem, czy tak można w ogóle mnie nazwać, czy, że jestem youtuberem. Jestem po prostu, e, ch- nie no, może chłopakiem, który ma marzenia i tak jak pewnie każdy. Tutaj jest lawa już. Czemu ja tak głęboko już jestem, tak? Naprawdę? Może zaraz diaksy będą. O, zaraz zobaczymy. Dobra. Zjemy sobie. I lecimy. Tutaj na dół idziemy? Dobra, pójdziemy na dół. Jak to jest bezpiecznie, to jest spoko, kurde. A, dobrze jest. Nie straciliśmy H P K. Tutaj żelazo jest. Oj, muszę już zrobić tego. Dobra, czekajcie. Postawiłem sobie pochodnie. E, tak. E, zrobimy, zrobimy, zrobimy piecyk. Przepalimy trzy rudy. Zobaczymy, co się dzieje tutaj. Słyszę, co to za jakieś moby. Uhuhu. Już trochę to nagrywamy. E, myślę, że chyba ten film będzie trochę dłuższy. Chociaż może nie. E, zrobimy to na party. Na dwie części. Także jak zwykle po trzynaście minut. Więc dobra, to ja y, zrobię krótkie cięcie i witam się za, y, zaraz y, będę z wami.
Dobra, hej, siemaneczko, jestem już z wami. E, zrobiłem sobie kilof i możemy lecieć dalej. E, tam na dół pójdziemy trochę później. Tutaj nic nie ma, więc pójdziemy trochę szybciej, bo musimy się streszczać. Zostało nam trzy minutki. Tak, trzy minutki. Coś to jest? Nic. Co i spadamy. Tutaj pójdziemy na dół, gdzie było to wejście. Sorry, kaszel. Więc oj, oj, oj. Żelazko. Dobra. Tak więc, jak już mówiłem, będzie mniej filmów. Z racji, że trzeba się coś pouczyć, trzeba mieć jakąś wiedzę, nie? Na przyszłość. No. Dobra. O, tutaj coś jest jeszcze. O, tutaj coś może... <gasps> Diamenty, pierwsze diamenty, pierwsze diamenty. To spoczko. Spoczko, spoczko, naprawdę. Cieszę się bardzo. Dobra, zrobimy jakieś coś wokół nich. Zobaczymy ile ich. Trzy, trzy na pewno. To już będziemy mieli na kilof, ale chociaż nie opłaca się jeszcze kilofa zrobić. Mm. Trzy chyba tylko. Tak, trzy. Nie, nie wiadomo jeszcze. Tak, trzy są. Nic tutaj nie ma, to możemy kopać. Diamenciory. Yeah. Diament. Dobra, spoczko, spoczko, spoczko. Tak więc... Tak. E, to tutaj chyba zakończymy e, filmik. Chociaż może jeszcze gdzieś pójdziemy. Czekajcie. Zobaczymy, co tutaj jest, bo już widzę, że kończy nam się czas. To możemy wziąć, bo exp leci. Albo wiem, co zrobimy może. Y, ja się z wami zaraz żegnam. Oj, oj, oj. Jezus Maria, wow. Wow, wow, wow. Dobra, ja się z wami żegnam. Yy, na chwilę, bo mm, mam pomysł, żeby zrobić yy, enchant. Więc tak, yy, dobra. Zaraz się z wami przywitam. Dobra, ja się z wami żegnam. To na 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 k k. Na razie ją.